Od dziś, to jest osiemnastego maja, w nową fazę wchodzą prace związane z przebudową drogi krajowej dziewięćdziesiąt jeden w Łęczycy. W związku z tym na blisko czterystumetrowym odcinku tej drogi między ulicami Górniczą i Kopalnianą ruch zostanie przełożony na wschodni pas jezdni prowadzący w kierunku Gdańska i po nim ruch, podobnie jak obecnie, będzie się odbywał wahadłowo, kierowany będzie światłami. Organizacja ruchu na pozostałych dwóch remontowanych odcinkach pozostaje bez zmian. O inwestycji z radością wypowiada się zabiegający o jej przeprowadzenie, a będący jednocześnie mieszkańcem Łęczycy senator Rzeczpospolitej.
Bardzo ważna inwestycja, tak jak już wcześniej wspominałem, kiedy rozpoczynaliśmy tą inwestycję i było pierwsze spotkanie, można powiedzieć też takie i, i medialne na początku, że walczyłem o tą inwestycję od dwa tysiące szesnastego roku, to prawie pięćdziesiąt milionów złotych całość, były troszkę problemy, bo się okazało, że ten kosztorys w czasie już tutaj projektowania i potem przy realizacji okazał się dużo większy, ale udało się środki pozyskać, inwestycja ruszyła. Myślę, że jedna z największych inwestycji w ostatnich latach w powiecie łęczyckim. Bardzo ważna także i dla mieszkańców ze względów bezpieczeństwa zjazdów, ale także i ze względów takich też czysto estetycznych, bo jednak wszystko się zmienia wokół, Łęczyca się zmienia pomału w środku, a tutaj ten przejazd, wizytówka Łęczycy, bo tak naprawdę to była droga krajowa numer jeden, teraz numer E dziewięćdziesiąt jeden, ale tu dużo osób z całej Polski przyjeżdża i też nam zależało, żeby to jakoś wyglądało i żeby dobrze się reprezentowało. Niedużo zostało już tych obwodnic i tych miast, bo wiemy, że Krośniewice obwodnica, Kowal po drodze obwodnica, no Łęczyca, Ozorków obwodnica, Łęczyca została bez obwodnicy. Takie były wcześniejsze decyzje władz samorządowych, ale zależało nam, żeby ten przejazd tak naprawdę już przystawał do dwudziestego pierwszego wieku. Też tutaj jestem mieszkańcem, przyjeżdżam, na początku się cieszymy, potem już z biegiem czasu to nas cieszy, że to się zmienia, ale jednak są problemy, kiedy jest, kiedy są rynki i u nas to głównie wtedy życie tętni w Łęczycy, cały ten, ten region zjeżdża do Łęczycy, to są problemy, no, są korki, można z jakiejś Łęczycanie, to wiem, że też objeżdżają przez miasto, no ale musimy się z tym pogodzić i, i, i to jakoś wytrzymać, ten okres remontu. Tak to jest i, i nie da się inaczej tego ominąć. Nie ma obwodnicy, tym bardziej, że tu tereny bagienne wokół Łęczycy też ta specyfika, że nie da się tego w jakiś sposób tutaj bliższe objechać.
Kiedy przebudowa się zakończy, najważniejszymi zmianami dla kierowców poza wymianą nawierzchni będzie budowa dwóch rond, które powstaną na wjeździe i wyjeździe z miasta. Przebudowane zostaną też niemal wszystkie skrzyżowania, w tym również z drogą prowadzącą w kierunku Parzęczewa. Część z nich zostanie na nowo wyprofilowana, by zwiększyć widoczność i bezpieczeństwo podczas skręcania. Powstaną na nich też dodatkowe pasy ruchu do skręcania, zarówno w prawo, jak i w lewo. Pojawią się też chodniki i zatoki autobusowe, a na odcinku od ulicy Belwederskiej do południowej granicy miasta wybudowana zostanie ścieżka rowerowa. Użytkownicy drogi i mieszkańcy narzekają jednak na utrudnienia.
Jeżdżę codziennie do pracy, no i niestety koreczki dają się we znaki.
No ale musimy się z tym godzić, bo ma być lepiej. Dlatego godzimy się na wszystko i cierpliwie czekamy na koniec remontu, <laughs> który ma trwać jeszcze, jeszcze bardzo, bardzo długo.
Strasznie utrudnia pogoda, droga, nie idzie dojechać na zakupy, na potrzebne środki żywności, do apteki. Nic nie idzie zrobić naprawdę. Jest miasto całe zablokowane. Nie da się wjechać ani wyjechać do Łęczycy.
Długo się stoi w korkach?
Koło piętnastu minut, a na pasach to z pięć i siedem. Jest strasznie utrudni-, straszne utrudnienia.
Jest to dosyć duże utrudnienie. Z racji tego, że no, robią się duże korki przed miastem. Przychodzi to dużo głosów do mnie, ponieważ mam tutaj firmę, że utrudnia to życie, zabiera dużo czasu. No i co tu więcej powiedzieć. No.
Wspomniał Pan, że ma firmę, która właśnie znajduje przy remontowanej drodze. Czy obniżyło to w jakiś sposób e, ilość klientów?
W jakiś sposób na pewno tak. Przez właśnie utrudniony dojazd, tak jak pani pytała wcześniej, to jest przyczyna jakby zmniejszenia się ruchu w, w naszej firmie. No i też przez między innymi koronawirusa, no ale to ogólnie chyba wszystkim przysporzyło kłopotów, więc...
W ramach inwestycji całościowo przebudowany będzie odcinek na długości trzech i dwóch dziesiątych kilometra, przebiegający przez centrum piętnastotysięcznego miasteczka Łęczyca. Przypominamy jednocześnie, że przejazd drogą krajową dziewięćdziesiąt jeden przez Łęczycę możliwy jest tylko i wyłącznie dla samochodów osobowych i ciężarowych do trzech i pół tony.
Zgodnie z nowymi przepisami wynikającymi z tarczy antykryzysowej trzy zero ze zwolnienia ze składek mogą skorzystać samozatrudnieni, którzy prowadzili działalność gospodarczą przed pierwszym kwietnia bieżącego roku, których przychód uzyskany w pierwszym miesiącu, za który składany jest wniosek, co prawda przekracza piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden złotych, ale za to ich dochód nie przekracza siedmiu tysięcy złotych. Zwolnieniu ze składek będą też mogli podlegać przedsiębiorcy, którzy korzystają z tak zwanej ulgi na start. Przy zwolnieniu dla tych grup brane są pod uwagę składki za kwiecień i maj, nawet jeśli zostały opłacone. Nowa odsłona tarczy uprawnia do świadczenia postojowego przedsiębiorców, którzy prowadzili działalność przed pierwszym kwietnia bieżącego roku. Pozostałe warunki nie ulegają zmianie. Należy więc wykazać piętnaście procent spadku przychodu. Przykładowo, przy wniosku składanym w maju przychód w kwietniu powinien być niższy o piętnaście procent od przychodu w marcu. Wypłata świadczenia postojowego może nastąpić nie więcej niż trzy razy. Warunkiem jest oświadczenie przedsiębiorcy lub zleceniobiorcy, że sytuacja materialna wykazana we wcześniejszym wniosku nie uległa poprawie. Ocenia to sam wnioskodawca i w oświadczeniu nie trzeba wykazywać kolejnego spadku przychodów, ale sytuacja materialna przedsiębiorcy lub osoby wykonującej umowę cywilnoprawną powinna być na podobnym poziomie lub niewiele się zmienić. Warto podać we wniosku swoje aktualne dane kontaktowe, bo w razie wątpliwości Nasz pracownik skontaktuje się z wnioskodawcą mailem lub telefonicznie. Wyjaśnimy, co należy zrobić, aby uzupełnić lub skorygować wniosek.
Rowerem wzdłuż granic Kutna. Co to za projekt dla każdego i czy już można startować?
Jest to projekt realizowany w ramach Kutnowskiego Budżetu Obywatelskiego. Projekt ten wygrał w dwa tysiące osiemnastym roku. Była to inicjatywa Bartosza Serendy. Projekt polega na tym, że wsiadamy na rower własny albo w ramach, w ramach roweru publicznego, bo już jest, już, już jest uwolniony.
Własny.
Przede wszystkim jest ten projekt skierowany dla mieszkańców Kutna. osiemnaście lat trzeba mieć skończone. Jest to jazda na rowerze po mieście.
Hmm.
Nie chcielibyśmy tutaj um, proponować to młodszym mieszkańcom, no bo wiąże się to jednak z jakimś, z, jak, z jakimiś trudami i z jakimiś um, no, zagrożeniem bezpieczeństwa, więc, więc niech to będzie osoba dorosła, która sama o sobie stanowi.
Tak jest.
Następnie osoba taka wsiada na rower, przejeżdża przez Kutno, odwiedzając dwadzieścia pięć punktów, które są tutaj pięknie opisane na mapie.
Tak, bo to jeszcze specjalne zadania są.
Opisane są na tej mapce. I teraz tak, taką mapkę plus książeczkę trasy dostaje każdy bezpłatnie.
Mhm.
To one, one są wydrukowane w ramach Kutnowskiego Budżetu Obywatelskiego. I tutaj na mapce są zaznaczone punkty, dwadzieścia pięć punktów, w któ-, przy których trzeba być. Trzeba przeczytać informacje dotyczące danego obiektu i otworzyć książeczkę trasy i w książeczce trasy uzupełnić przy konkretnym, na przykład e, mamy nową oberżę. No, przy okazji dowiemy się, co to jest nowa oberża, gdzie ona jest. Poznamy Kutnowski System Informacji Miejskiej, bardzo piękny.
Właśnie, bo przy tych obiektach są specjalne tabliczki informacyjne zawsze.
Tak, tak. I to są tabliczki w takich kolorach systemu miejskiego, a więc żeby się dostosować, też w takich kolorach zostały wydrukowane te materiały pomocnicze i tam na przykład przy Nowej Oberży jest zdanie. W dwudziestoleciu międzywojennym w budynku mieściło się słynne Kutnowskie. I teraz pytanie, co?
I trzeba dokończyć.
Czytamy informację na tablicy z kutnowską, Z, z, z tą informacją miejską na temat Nowej Oberży, patrzymy, czego tutaj brakuje, wpisujemy.
Mhm.
Potem jedziemy, którędy chcemy, nie ma.
Właśnie, bo trasa jest dowolna.
Trasa jest dowolna, myśmy tutaj mapkę, na mapce zaznaczyli wszystko, natomiast trasa jest dowolna, jedziecie, jedzą, jadą mieszkańcy tak, jak sobie życzą. Dzisiaj mogą zrobić trzy punkty, tak, bo pogoda nie taka albo nie mamy czasu.
Mhm.
Za dwa dni czy następny weekend wsiadają na rower, robią jeszcze trochę, a jak już wszystko uzupełnią w tej książeczce, przyjeżdż-, przychodzą do nas, tutaj do siedziby T P Z K, sprawdzamy, czy wszystko jest w porządku i dostają, e, taką to piękną odznakę.
Mhm.
Na odznace jest napis rowerem wzdłuż granic Kutna, na odznace jest, em, są, e, takie zarysy miasta i rower. Będzie to piękna pamiątka po zwiedzaniu naszego miasta, a w głowie zostaną informacje o poszczególnych obiektach. Wiadomo, takie mamy zabytki, jakie mamy. Nie jesteśmy tutaj Krakowem ani, ani Toruniem, gdzie, gdzie tych zabytków jest dużo. Niemniej jednak chwalimy się tym, co mamy i warto też je poznać. Jednym z obiektów do zwiedza, do, do, do obejrzenia jest też ten dworek na przykład, więc, e, są tutaj niedaleko, niedaleko w centrum miasta też są do zwiedzania obiekty, ale są też obiekty znajdujące się no, dosyć odległe od centrum miasta, powiedzmy, na przykład, y, mm, Dom Machera, Willa Machera, nie wiem, nie wszyscy wiedzą, gdzie to jest, a więc, więc zobaczą.
No, nie wszyscy wiedzą, gdzie to jest.
No, jest też, jest też getto kutnowskie, więc też jest dosyć daleko stąd. No, jest, jest szkoła muzyczna, czyli Pałac Gierałty, pięknie położony, odrestaurowany, więc też warto to zobaczyć. No i
Czy jest jakiś czas, że, który, którym trzeba zrealizować te wszystkie punkty?
yy, powiem tak, yy, nie ma określonego czasu, natomiast sam, sam ten konkurs, yy, sam ten konkurs, ten projekt obejmuje czas od teraz do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a więc mamy półtora roku i nie musicie się Państwo spieszyć, tych książeczek i, i, i mapek jest tysiąc, jest tysiąc mapek, tysiąc książeczek.
Odznak najważniejszych. A.
Odznak na razie mamy zrobionych sto. Projekt jest bardzo ciekawy, bardzo interesujący. Zarówno pokazuje on naszym mieszkańcom zarówno zabytki, informacje o tych zabytkach, reklamuje kutnowski system informacji miejskiej, z którego ja osobiście jestem bardzo dumna jako mieszkanka. Z czego nie jestem dumna, to mówię, a z czego jestem, też mówię, więc z tego jestem bardzo dumna, bo, Tak pięknie wykonany, przemyślany i, i tak po całości zrobiony ten system rzadko które miasto posiada.
To na koniec tylko podsumujmy, gdzie, kiedy odbierać mapki i książeczki.
No i tu jest, i tu jest właśnie problem. I tu jest problem, bo tak jak wszystkie biura są zamknięte, tak i nasze biuro jest zamknięte. Tak więc musicie Państwo troszeczkę poczekać, ale ja myślę, że niedługo. Za niedługo, jak tylko biuro otworzymy, te książeczki i mapki będą do pobrania i w tym momencie już będzie można, będzie można korzystać z tego projektu. No, tak to, tak to wymyśliliśmy, nie da się inaczej.
Więc na razie, na razie planujemy, obserwując, obserwując mapkę e, i śledzimy stronę facebookową T P Z K.
Śledźcie Państwo stronę. Jeszcze raz przypomnę, że zarówno mapki, jak i książeczki są, są bezpłatne, są wydrukowane w ramach projektu. Czekamy tylko, żeby, żeby tą kulturę też odmrożono i urzędy, i wtedy będzie można spokojnie pobierać te materiały i jeździć na rowerze.
To ja poproszę o krótkie zachęcenie, takie w oczekiwaniu trochę naszych widzów do, do, do startowania i objeżdżania granic Kutna rowerem.
Szanowni Państwo, wszyscy mamy już dosyć siedzenia w domu. Zdaję sobie z tego sprawę, bo też siedzę w domu, ale już jest promyczek nadziei, że niedługo nas odmrożą i wtedy, proszę Państwa, w krótkiej kolejce, w krótkiej kolejce, naprawdę w krótkiej, bo to tylko będzie ręka wyciągnięta, proszę bardzo, komplecik. Wszyscy Państwo chętni otrzymacie te materiały i spotkamy się gdzieś na trasie, w Kutnie, pod którymś zabytkiem, oglądając je. Dziękuję bardzo.
Czekamy z niecierpliwością. Dzięki firmie Polfarmex S A kolejna pula środków ochrony indywidualnej trafiła do placówek pomocy społecznej, w tym do domów pomocy społecznej w Kutnie przy ulicy Oporowskiej, Krzywoustego oraz Sobieskiego, prowadzonego przez Zgromadzenie Sióstr Albertynek. Do każdej z placówek trafił zestaw zawierający rękawice nitrylowe, maseczki trójwarstwowe, fartuchy i czepki ochronne, ochronniki na buty oraz płyny do dezynfekcji rąk.
Dzisiaj przekazaliśmy środki ochrony indywidualnej do domów pomocy społecznej przy ulicy Oporowskiej, przy ulicy Krzywoustego oraz przy ulicy Sobieskiego w Kutnie. Doskonale wiemy, że środki ochrony indywidualnej od jakiegoś czasu stały się naszą codziennością i mamy świadomość tego, że placówki takie jak Domy Pomocy Społecznej, które opiekują się pensjonariuszami wymagającymi specjalnych warunków, muszą być zabezpieczone w te środki ochrony indywidualnej, aby zarówno podnieść bezpieczeństwo personelu, jak i pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej.
Dyrektorzy domów pomocy społecznej dziękują za przekazane środki ochrony indywidualnej, które wykorzystane będą przez ich pracowników, a także podopiecznych.
Jest to dla nas niezmiernie miłe, niezmiernie ważne, tym bardziej, że sami od siebie nie wnosiliśmy o przekazanie daru. Firma z własnej inicjatywy wyszła z Z sercem otwartym dla naszych mieszkańców, pracowników. Z góry serdecznie dziękuję. Nie ukrywam, że każdy dar jest dla nas bardzo cenny. Nikt z nas nie wie, kiedy zakończy się pandemia, dlatego też każdy dar jest dla nas cenny. Zabezpieczamy stany magazynowe, bo tak naprawdę nie wiemy, ile ta sytuacja będzie trwała.